Dzień dobry. Jakie są najlepsze rzeczy na tym świecie? Oczywiście, że gry i filmy, a przynajmniej tak załóżmy na potrzeby tego filmu, bo inaczej by mi się to wszystko nie zgrywało. I jestem najbardziej bezstronną osobą, żeby o tym powiedzieć, ponieważ nagrywam na oba te tematy i jeszcze mi w dodatku za to płacą. Co się dzieje, gdy powstaje synergia tych dwóch niesamowitych rzeczy? Powstaje ekranizacja. Ekranizacja gier. I to kończy się zawsze dobrze. Absolutnie nie mamy żadnych złych przykładów ekranizacji gier. Pogadamy dzisiaj o najgłupszych scenach z ekranizacji gier i jest ich całkiem sporo, choć wybrałem tylko kilka, żeby was nie zanudzić. Zresztą ile można oglądać złych rzeczy w ciągu dnia? Wystarczy wam to, co dla was przygotowałem. Naprawdę. Zapraszam. Problem, jaki zauważyłem z ekranizacjami gier, jest taki, że jest wiele osób, które lubią oglądać nawet te gorsze filmy, co znajduje swoje odzwierciedlenie w niektórych ocenach. To dla wielu trochę takie guilty pleasure. Oprócz tego zauważyłem, że im więcej lat mija, tym bardziej ludzie doceniają nawet te słabsze ekranizacje, więc wybaczcie, jeśli w tym filmie pocisnę po waszej ulubionej, nostalgicznej drinking game'owej ekranizacji gry. No dobra, zobaczmy, co mamy na dzisiejszej liście. E, kupić mleko.
Jaja se szmato robisz?
Zacznijmy od oczywistości, czyli filmów Uwe Bolla i w zasadzie zaczęlibyśmy od czegoś, co nazwałbym prawdopodobnie jego najlepszym filmem, biorąc pod uwagę, że miał za zadanie pokazać nam ekranizację gry, która specjalnie jest pod wieloma względami cringe'owa, za co wiele osób ją pokochało. Mowa oczywiście o Postalu.
Zniszczą cię! Gry są złe!
I jasne, jeśli komuś nie podobał się ani film, ani gra, to pewnie wszystkie sceny były dla niego głupie. Ale nie dla mnie. Dla mnie był to przeciętniak, na którym co jakiś czas się zaśmiałem, więc było okej. Swojego czasu był to nawet taki mój guilty pleasure, podobnie jak Władca Pierścionka czy Poznaj moich Spartan. Ale wtedy byłem jeszcze w gimnazjum i żarciki o hehe seksiku śmieszyły mnie tak samo mocno jak Trollface. Jeśli chodzi o fabułę zaś, dla kolesi i kolesiówek, którzy jej nie znają, gdzieś na głębokiej amerykańskiej prowincji swój marny żywot wiedzie Postal Dude, znany także jako koleś. Mieszka w przyczepie kempingowej, z której grozi mu eksmisja, wpada w krwawy szał po tym, jak cały świat obraca się przeciwko niemu, a następnie pojawiają się jeszcze Arabowie, George W. Bush, cała masa dziwnych ludzi i nawet sam reżyser Uwe Boll. Całość okraszono poczuciem humoru pozbawionym jakichkolwiek symptomów poprawności politycznej, krwawymi strzelaninami oraz idiotycznymi dialogami bohaterów, zabawnie idiotycznymi. W sumie brzmi faktycznie jak Postal, tylko że w wersji filmowej, czyli reżyser zrobił niezłą robotę przynajmniej pod tym względem. Ale przejdźmy do najgorszej sceny z całego filmu, takiej, która śmieszyła mnie te lata temu, a obecnie raczej brzydzi. Chodzi o moment, w którym koleś wchodzi do swojej przyczepy kempingowej, dowiadując się tym samym, że wszyscy jego sąsiedzi uprawiają stosunki międzyludzkie z jego żoną. No i cóż, nie pokażę tu za dużo, ponieważ YouTube, ale no był to może jeden z trzech takich momentów w filmie, gdzie było to dla mnie za wiele. Pewnie dla wielu osób może być nic takiego. Postaram się jednak opisać bardziej, co się dzieje na ekranie, żebyśmy nie zostali wywaleni z tej cudownej platformy. Koleś wchodzi do przyczepy, obserwując, jak ta kołysze się niczym Seba, słuchający Pei w drodze po harnasia w Biedrze. Towarzyszą temu potężne odgłosy godowe osobnika płci żeńskiej. Następnie oczom naszym ukazuje się gigantyczny bebech samicy, zajmujący połowę kadru, kołyszący się z boku na bok podczas akcji reprodukcyjnej. Samiec wychodzi z nory, by zdobyć prezent dla samicy, by ta wciąż była zainteresowana jego względami. Na ekranie ponownie widzimy gody dwóch osobników, w której oprócz trzęsącego się gigantycznego kałduna taktycznego widzimy również, jak rozsypywana jest po nim mąka. <clears throat> No cóż, scena jest obrzydliwa, pewnie sami to zauważyliście, ale przynajmniej wiemy, czemu koleś ostatecznie wybucha i dokonuje totalnej rozwałki. Problem z filmem Hitman jest taki, że jest tam sporo momentów, które nie pasują do tego, jaki jest Agent czterdzieści siedem. I za chwilę pogadamy o jednym konkretnym takim momencie z tego filmu, który mam na myśli. Ale po kolei. Najpierw trochę kontekstu. Hitman to adaptacja znakomitej serii gier o tej samej nazwie. Główny bohater, czyli Agent czterdzieści siedem, jest płatnym zabójcą, który wykonuje zlecenia na życzenie tajnej organizacji. Jego umiejętności w walce i skradaniu są niezrównane. W filmie śledzimy go w trakcie misji, która prowadzi go przez różne kraje, a także odkrywamy tajemnice z jego przeszłości. Akcja jest dynamiczna, pełna strzelanin, pościgów i intryg, choć dość przeciętnej jakości. Film łączy elementy sensacyjne z odrobiną humoru. Sam Agent czterdzieści siedem wygląda faktycznie dość adekwatnie, choć to oczywiście kwestia sporna. No i dobra, przejdźmy teraz do sceny, która odbywa się w amerykańskiej ambasadzie. Problem jest taki, że jest ona, no, w pewnym sensie całkiem niezła, to znaczy zapewnia mi niezły ubaw, mimo cringe'u. Chodzi o to, że Hitman zupełnie nie jest tutaj Hitmanem, no chyba że ktoś grał w grę wbrew jej zasadom. No bo pomyślmy o tym, co tutaj się wyprawia. Agent czterdzieści siedem daje jasno do zrozumienia ochronie, że jest niebezpieczny i uzbrojony. Wszyscy są gotowi, by z nim walczyć.
No i ostatecznie do tej walki właśnie dochodzi. Wyobrażam sobie właśnie z tyłu głowy głos Diany mówiącej, że odwaliłem beznadziejną robotę i pora pakować się do najbliższego punktu ewakuacyjnego, chyba że jeszcze jakimś cudem uda się złapać nasz cel. Założeniem Hitmana jest to, że ukrywamy się przed wszystkimi, tak by dorwać naszego wroga w ten sposób, że nikt się nie zorientuje nawet, że coś się stało. Oczywiście poza wyjątkowymi sytuacjami. Ta scena całkowicie niszczy to założenie, no i pomijam już to, że to jakaś taka, no dziwna parodia słynnej sceny z Matrixa. Resident Evil Welcome to Raccoon City to film z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, oparty na serii gier wideo o tym samym tytule. Film jest rebootem poprzedniej serii z Milą Jovovich i próbuje być wierniejszy fabule i atmosferze gier. Podobno. Historia opowiada o grupie, która musi odkryć prawdę o tajemniczej korporacji Umbrella i jej eksperymentach, które doprowadziły do wybuchu wirusa i zarażenia mieszkańców Raccoon City. Film został kiepsko przyjęty i źle oceniony zarówno przez krytyków, jak i przez wielu fanów gier. Główne zarzuty dotyczyły słabego scenariusza, niewykorzystanego potencjału, niespójności z grami, nieprzekonywujących postaci, a także braku napięcia i strachu, czyli coś, co jest bardzo ważne w horrorach. Choć muszę też zauważyć, że recenzje nie są takie tragiczne, co po prostu przeciętne. W większości cztery czy pięć na dziesięć. Ale tak wiem, w dzisiejszych czasach jak coś nie ma dziewięć na dziesięć, to ludzie to omijają szerokim łukiem, no ale fakt faktem pięć na dziesięć to nie ocena tragiczna. Recenzenci zauważyli, że film próbował zadowolić zarówno nowych, jak i starych fanów, ale nie udało mu się to w żaden sposób. Niektórzy wręcz porównywali go do niskobudżetowej parodii gry. Generalnie film Zło Rezydentne Witajcie w mieście szopów nie spełnił oczekiwań widzów, ale przejdźmy do tej jednej, konkretnej sceny, która rozsierdziła wielu fanów. Mowa mianowicie o momencie, w którym Jill Valentine rzuca kanapką.
Hey!
You snooze, you lose.
What?
It's Jill sandwich now.
What the fuck?
Coś, co miało być nawiązaniem do słynnego cytatu z gry.
Hey, what's going on?
Is that you, Jill?
Help me, please. The door won't open. Oh, Barry!
That was too close. You were almost a Jill sandwich.
<laughs> You're right.
Problem w tym, że ktoś ewidentnie nie odrobił pracy domowej, biorąc pod uwagę, że Jill nie jest typem osoby, która zachowywała się tak chamsko. Zresztą to nie jedyny moment, w którym jest właśnie taką niezamiłą osobą, którą raczej określilibyśmy żeńskim pieskiem. Gracze z jakichś względów tę postać pokochali i te powody zdecydowanie nie były widoczne w filmie. Ten film w ogóle miał więcej scen, które miały być cool, a wyszły po prostu głupio albo dziwnie.
Wing Commander to kolejny film, który powstał na bazie gry komputerowej. Akcja dzieje się w przyszłości i jesteśmy w samym środku konfliktu między ludźmi a tajemniczą rasą obcych, którzy szykują się do inwazji na Ziemię. Cała akcja toczy się w przestrzeni kosmicznej, gdzie trójka młodych pilotów z elitarnego szwadronu staje do walki. Niestety scenariusz jest przewidywalny, a dialogi czasem śmiesznie naciągnięte. Wielu fanów twierdzi, że w porównaniu do gier film nie dorasta im do pięt. Gry miały bogatszą fabułę i bardziej rozbudowane postaci, tym bardziej, że w trzeciej części pojawił się nawet Mark Hamill. Tak czy inaczej dla fanów science fiction i kosmicznych przygód Wing Commander może być interesującym seansem, ale to oczywiście zależy od waszej odporności na przeciętne filmy. No i teraz przejdźmy do sceny, która nas interesuje. Chodzi mianowicie o moment, w którym twórcy chcieli zaszaleć i pokazać nowoczesną technologię, jaką jest Bullet Time. Na pewno kojarzycie ją z Matrixa, a jak wyszło w Wing Commanderze? No cóż. Trochę to wygląda tak, jakby ktoś nałożył inny film na jeszcze drugi film, nagrany z zupełnie inną kamerą i przy zupełnie innym oświetleniu. No i czemu tutaj nie ma żadnego dźwięku? Wyszło naprawdę dziwnie. I ja wiem, możecie powiedzieć, że to była wtedy nowa technologia i dawniej to musiało wyglądać super, tylko że już na tamte czasy było to dość dziwne, co w połączeniu z filmem, który był taki sobie, psuło efekt jeszcze bardziej. Na plus mogę powiedzieć, że na pewno dzięki ujęciom takim jak to, technologia ta rozwinęła się jeszcze bardziej. Ale tak, niestety scena ta wygląda moim zdaniem z perspektywy dzisiejszej głupio. Legendarne słowa, które padają w intro tej serii, zna każde dziecko lat dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych. Mortal Kombat Annihilation to film brutalny i infantylny, przez co często oczywiście zabawny. To po prostu taka dziwniejsza wersja Power Rangersów. Jest to sequel pierwszego filmu z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku, który opiera się na popularnej serii gier. Imperator Shao Kahn, mimo przegranej w turnieju, otwiera portal łączący Ziemię z zaświatami. Jeśli portal nie zostanie zamknięty w ciągu sześciu dni, Ziemia zostanie podbita i stanie się własnością Imperatora. Bohaterowie, w tym Liu Kang, Raiden, Sonya Blade i Jax, próbują powstrzymać Shao Kahna. No i wszystko fajnie, ale całość wyszła tak sobie. Film jest mocno krytykowany za scenariusz, który miejscami jest dziwny, a walki są chaotyczne, no i aktorstwo. Aktorstwo też nie wygląda za dobrze. Choć oczywiście jako dzieci wszyscy mówiliśmy wow, ale super! Jako dorosły patrzę jednak na to i widzę potwory trochę jak z filmu Wiedźmin i nie tylko. Ale jeśli chodzi o najgłupszą scenę, moim zdaniem zdecydowanie wygrywa ta z walki tego chamskiego policjanta z Za szybkich, za wściekłych z dwoma reptilianami.
Ta scena jest tak głupia, że aż zabawna. Poza tym można argumentować, że w Mortal Kombat gra się tak, że ciągle ktoś robi jakieś flipy, ale Jesus, to bujanie się między filarami jest jak w grze wchowanego trójki pięciolatków. To po prostu jest głupie. No i czy oni w ogóle w tej scenie walczą, czy to po prostu jest jakaś taka dziwna scena tańca? Bardzo mi się podoba określenie, że film Mortal Kombat Annihilation jest jak oglądanie softcore'owego filmu dla dorosłych bez scen zbliżeń. No chyba że jako zbliżenie rozumiemy obracanie się wspólne w kuli, tak żeby twarze wojowników lądowały na sobie. Serio, co tu się dzieje w tym filmie? No i to tyle z moich przykładów dla was na dziś, więc chętnie poczytam w komentarzach o tym, na co wy wpadliście. A tymczasem znikam. Dzięki, się nie żegnamy i do zobaczenia niebawem.